O, dzień dobry. Właśnie wróciłem z terapii. O, a chcę wam powiedzieć, że Paweł z Knyszyna miał wypadek samochodowy.
Paweł prosił, żeby nie nagrywać.
Nie nagrywać? No dobrze, nie będę nagrywał.
Dlatego do wiadomości mojej i twojej.
A zaraz tak muszę jechać, bo jest 1 lipiec. Wykaz z banku muszę wziąć, żeby pojechać, oddać do księgowego na rozliczenie podatku. O, Asia się obraziła, że mam kontakt z inną kobietą. Ja ją nie... A ktoś pisze, ja ją nie obraziłem, ani nic. Tyle czasu ogółem się znamy. Ty masz swoje zajęcie. Ja chcę sobie ułożyć życie, bo lata już, zaraz 47 lat, to kiedy ja mam, a dzieciaki bawią się, słychać na placu. I tak to właśnie jest. Takie to życie. No, byłem na terapii.
Ale co zrobisz? No, skończyłem terapię w Krakowie. Zapłaciłem 13 tysięcy. No. I tu jeszcze chodzić. Ja nie wiem, czy by tak sąd postanowił, żeby tu chodzić. No bo to właśnie takie to jest prawo. Ja w jakiś sposób zarabiam na swoje utrzymanie. Już 2 lata mógłbym mam kontakt z tą terapią. Ten wirus wyskoczył. To tyle czasu musiałem czekać. Nie było mnie 3 tygodnie, a nową terapię. Co zrobisz? To trzeba pisać do sądu po prostu, żeby gdzie indziej zamieszkać, gdzie indziej robić terapię. Ja nie muszę tutaj do końca życia mieszkać i do końca chodzić do terapii. Nie mieć żony, ani dzieci. Żyć w samotności, tak?
No?
Ja nagrywam teraz, a nieco. W samotności żyć. Nie mieć kobiety, nigdzie nie można po prostu wyjść, bo to ogółem zakaz. To niech ogółem zamknie mnie sąd do żywocie, gdzieś nie wiadomo gdzie i wtedy nie będzie niczego. Bez sensu.
A zaraz idę do baru, sobie zjem śniadanie. Sobie jajecznicę kupię. Bo muszę iść, też mam swoje sprawy załatwiać. A co będzie dalej, to się okaże. O, truskawki z koszykiem wyrzuciłem do śmietnika. Pleśnia aż rosła.
Ja widziałem.
Aż koszyk już gnił. Bo to za gorąco. To trzeba do lodówki. Ja wcześniej jak kupowałem, to reklamówkę włożyłem do lodówki. No to jest z koszykiem można kupić. A nie, a jak nie, to z reklamówkę później od razu do lodówki trzeba wkładać te truskawki. A dzieciaki się bawią. No już lato. A tutaj jest dom dziecka, to dzieciaki też przychodzą z domu dziecka. Ludzie mają swoje jakieś życie. Jakoś starają się ułożyć sobie normalne życie, a nie non stop tutaj kłócić się. A jak dzieciaki. To za długi film nie będzie. Ludzie się rodzą, ludzie umierają. I tak to właśnie jest na tym świecie. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. To za długi film nie będzie. Muszę też swoje sprawy pilnować. Nikt mi tego nie zrobi, jak sam się ogółem No i miłego dnia ogółem życzę. Pozdrawiam Was wszystkich.